Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Siostry i bracia, dzisiaj w kolejnym dniu naszych spotkań, w poznawaniu anatomii Jezusa, chciałbym Was serdecznie zaprosić do refleksji na temat słuchu Pana Boga, słuchu Jezusa, a szczególnie w kontekście przed chwilą przeżytych, wyśpiewanych, gorzkich żali. Chciałbym, byśmy razem sobie tak pomedytowali nad takim pytaniem. Co słyszał Pan Jezus podczas swojej drogi krzyżowej, podczas męki i śmierci? Spróbujmy jeszcze tak w skrócie popatrzeć, posłuchać, jakie wrażenia dochodziły do Jego uszu. Po prostu wczujmy się w rolę Pana Jezusa. Wyobraźmy sobie te momenty z Pisma Świętego, które mówią o męce, śmierci i drodze krzyżowej. Tym bardziej zapraszam Was dzisiaj w tę piątą niedzielę Wielkiego Postu, kiedy zakryliśmy krzyże, kiedy krzyż na nasze oczy nie działa, kiedy krzyż nie działa na naszą wyobraźnię. I w tę piątą niedzielę Bóg od tej piątej niedzieli chce, byśmy posłuchali Go, byśmy codziennie przez te półtora tygodnia do Wielkiego Czwartku, Wielkiego Piątku, Wielkiej Soboty codziennie nastawili uszy na słuchanie Pana Boga. To jest niewspaniałe zadanie dla każdego z nas. Siostry i bracie, wyczul swoje ucho na Niego, na mówiącego do nas Jezusa. Ale wracajmy do tej pierwszej naszej myśli. Do tej myśli, w której Jezus Chrystus zaprasza nas na swoją mękę. Co słyszał Jezus? No słyszał na pewno mówiących uczniów. Słowa zapewnienia od nich o wierności. Przecież to oni mówili: Panie, nigdy Cię nie opuścimy.
Buńczuczne słowa Bożych zapaleńców, chętnych wędrować z mistrzem, ale w konsekwencji podszytych strachem o swoje życie w obliczu zagrożenia. Myśleli, że z Jezusem zrobią karierę. Ich pycha rosła i myśleli, że będą Panu Bogu ustawiali Jego życie i Jego zadania. A tu nic z tego. Te wszystkie ich myśli prysły jak bańka mydlana. Na drodze krzyżowej mówili też uczeni w piśmie, faryzeusze, świadkowie, sędziowie. Mówili słowa oskarżenia, zeznania, podstawieni świadkowie, manipulacja w czasie przewodu sądowego, teatralne zagrywki, podstęp oskarżycieli, szyderstwo, prowokacja i wreszcie zaplanowany wyrok. Lepiej, żeby jeden człowiek umarł za naród, niż cały naród został wykończony. Wyrok sądowy był ukartowany. I słyszał także Jezus Piłata i jego dyskusję filozoficzną. Cóż to jest prawda? I Jezus z nim podjął rozmowę. I na tym samym dziedzińcu Jezus słyszał tłum, który nie myśli, tylko działa na emocjach. I ten znamienny krzyk odrzucenia. Nie mamy króla. Ukrzyżuj, na krzyż z nim. Chcemy Barabasza. To słyszał Jezus. Słyszał to Jezus u Piłata. A u Heroda słyszał drwiny, wyzwiska, kpinę i pytania. I pytania. I na tym dziedzińcu także słyszał to pytanie najtrudniejsze, które stawiali żołnierze podczas zabawy w zgaduj zgadule. Kto cię uderzył? Powiedz, kto cię uderzył. I na ulicach Jerozolimy Jezus słyszał wrzask, zgiełk, handlowy dzień pośrodku miasta, kiedy niósł krzyż. A na drodze krzyżowej płacz niewiast, które upomniał, które upomniał, by we właściwe miejsce skierowały swoją rozpacz i ból, by bardziej zainteresowały się swoimi dziećmi. I słyszał też Szymona z Cyreny, niechcącego pomagać dźwigać krzyż, opornego, który stawiał opór żołnierzom.
A na Golgocie Jezus słyszał trzask upadającego pnia drzewa, stukot młota, metaliczny dźwięk wbijanych gwoździ i miażdżonych kości. I na Golgocie Jezus słyszał płacz i zawodzenie oraz rozpacz najbliższych, którzy nie zdezerterowali. Słyszał słowa setnika: ten prawdziwie był Synem Bożym. I słyszał kpinę i zarazem pokusę: zejdź z krzyża. I słyszał to, co śpiewaliśmy przed chwilą, nawrócenie dobrego łotra: Jezu, wspomnij na mnie, gdy będziesz w swoim królestwie. Ja cierpię sprawiedliwie. I zatwardziałość drugiego, obok niego ukrzyżowanego skazańca. I słyszał Jezus dziwne zjawiska przyrody, jakie miały miejsce w momencie śmierci. Bo wiemy z doświadczenia medycznego, że słuch umiera ostatni. Często jest tak, że człowiek już jest nieprzytomny, jak idziemy do chorych, ale zawsze nam mówili w teologii praktycznej, duszpasterskiej, że udziel rozgrzeszenia, bo ten człowiek cię słyszy, bo on słyszy, że ty chcesz go wprowadzić do nieba, chcesz mu otworzyć furtkę do nieba. I podobnie Jezus słyszał te wszystkie zjawiska. I to, siostry i bracia, wszystko Jezus zniósł, ten cały ludzki walec, miażdżący wszystko i wszystkich, który przetoczył się po nim. Przyjaciele, uczniowie zawiedli i pozostała garstka z matką pod krzyżem. I niewyobrażalne tortury. I on samotny, a jednak otoczony miłością Ojca z nieba, zmiażdżony, a jednak trwający do końca, zwycięski. I zawsze stawiam sobie tutaj pytanie, dlaczego Jezus wytrwał? Przecież to jest ponad siły ludzkie. Dlaczego wytrwał? Bo pozostał posłuszny Bogu Ojcu. Bo przeżył osobiste spotkanie, doświadczenie spotkania z Bogiem Ojcem, które w sposób uroczysty zostało mu oznajmione. Pamiętacie, w momencie przemienienia, w chrzcie, to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. To jest mój Syn, w którym mam upodobanie. Tak Bóg Ojciec mówił o swoim Synu. Tak mówi także do każdego z nas. Bóg ma w nas upodobanie. Bóg nas kocha, upodobał sobie każdego z nas. Od chwili Chrztu Świętego każdy z nas jest wybranym synem, Synem Bożym. Jesteś siostrą i bratem Boga Ojca.
A będąc prawdziwym Bogiem i człowiekiem, Jezus Chrystus w sposób szczególny przeżywał miłość, która łączyła Boga z Jego Ojcem. Co więcej, Jezus żyje tą miłością i komunikuje się z Ojcem w miłości. A to daje Mu szczęście. Jezus po prostu jest szczęśliwy. Będąc tak umocniony, otrzymuje od Ojca zadanie, a jest nim odkupienie i zbawienie. I świadomość celu i zadania pozwala mu pokonać pokusę ucieczki. I tu jest dla nas wspaniałe doświadczenie, wspaniała lekcja. Kiedy siostry i bracia, panikujesz, jesteś wystraszony, coś cię przeraża i coś cię przerasta i chciałbyś sobie zatkać uszy i nie zaprzątać głowy Chrystusem, miłosierdziem, drogą, modlitwą, tymi wszystkimi sprawami. Warto powracać do tych słów. Do tych słów rekomendacji Ojca dla Syna. Jesteś umiłowanym Synem i Jego słuchajmy. A jak Go słuchać, skoro Go może nie słyszę? Co zrobić? I tak myślałem kiedyś, co powiedzieć dzisiaj. I tak chciałbym, żebyśmy się zatrzymali na trzech krokach tylko. Pierwszym krokiem w naszym posłuszeństwie Panu Bogu to jest być. Musimy być. Twoja obecność, siostro i bracie, tutaj jest aktem miłości. Twoja obecność tutaj w Kościele jest powiedzeniem Panu Bogu: kocham Cię. I to jest niezbywalna rzeczywistość. I to jest prawda, która wszystkich nas tutaj zgromadziła. Tą obecnością chcemy powiedzieć: Boże, kocham Cię. Ja często używam takiego określenia: dobrze, że jesteś. I to nie jest, chodzi o to, żebym ja się wam podlizał, żebym wywołał jakąś atmosferę takiego pikniku religijnego tutaj. I to nawet nie chodzi o to, żeby rzeczywiście, żebyśmy się tak dobrze czuli. Żebym tutaj manipulował wami, siostry i bracia. To nie o to chodzi. To jest ta rzeczywistość, o której mówi Jezus Chrystus. Jesteś moim synem umiłowanym. I moja obecność mówi o miłości do Pana Boga. Jestem tutaj, bo kocham Pana Boga. Siedzę tutaj. Wydawałoby się, że marnuję czas, bo mógłbym dzisiaj coś teraz robić innego. Ale jestem, bo chcę słuchać Boga, który do mnie, który do mnie mówi w tym właśnie momencie. Wyobraźcie sobie, na pewno pamiętacie taki obrazek z dzieciństwa, to dla starszych naszych sióstr i braci może jest bardziej czytelny znak. Ale ja chciałbym właśnie, ilustrując To wydarzenie bycia przy Jezusie powiedzieć, opowiedzieć o tym obrazku. Pamiętacie, taki obrazek jest, że Jezus pochyla się do drzwi i puka. To taki stary obrazek w ikonografii jest. Ale widzimy, że na tym obrazku jest, są drzwi bez klamki od strony Jezusa. Jezus puka i nachyla się. Jezus słucha, czy z tamtej strony ktoś mu powie proszę i czy z tamtej strony ktoś wykona ruch ręką i otworzy drzwi. To jest Jezus. I w tym momencie Jezus nas słucha i czeka na otwarcie naszego serca. I drugi krok. Właśnie to. Ten krok, o którym chciałem wam powiedzieć, że nie wystarczy tylko być, ale trzeba także słuchać. Nastaw się cały na to, co Jezus mówi do twego serca. Siostro i bracie, wyrzuć teraz ze swojego serca hałas, zgiełk drogi tutaj do świątyni. Zostaw za sobą wszystkie problemy, spory, nerwy, gniewy. Wejdź w tajemnicę Golgoty i wejdźmy w tajemnicę tego miejsca, wydarzeń, słów, które słyszymy i zróbmy wszystko, by poczuć to na własnej skórze, że Jezus do mnie mówi, że Jezus mnie ogarnia. I to jest trzeci krok. Poddaj się natchnieniom Ducha Świętego. Jeśli, siostry i bracie, teraz ci jest dobrze, jeśli się błogo czujesz, albo jeśli może się denerwujesz, nawet na mnie, jeśli się denerwujesz na coś innego, na całą sytuację, jeśli coś cię niepokoi, to dobrze, bo to jest walka w tobie o dobro, które się dzieje w twoim sercu. To są natchnienia Ducha Świętego, którym każdy z nas musi się poddać i może się poddać. I które będą pomocą do naszego życia codziennego. My zaraz stąd wyjdziemy, pójdziemy do swojej codzienności i teraz te błogie chwile, kiedy mi jest dobrze, kiedy jestem szczęśliwy, kiedy czuję się akceptowany, kiedy czuję się przez innych zainteresowanie, czuję ze strony Jezusa, ze strony Boga wobec mnie, to wtedy rzeczywiście łatwiej mi jest żyć w codzienności, która jest brutalna, która czasami proponuje walkę, wyścig, która proponuje no, jakieś trudne chwile przeżywamy. To wracajmy do tych momentów natchnień, które przeżywamy w Kościele, które przeżywamy na adoracji, które przeżywamy przy spotkaniu z Panem Bogiem. To są niesamowite momenty, które rzeczywiście człowiek może przeżyć i dzięki którym jeszcze bardziej się ubogacić i przybliżyć do Pana Boga.
To w momencie smutku, cierpienia one będą utrzymywały moją równowagę. I kolejny krok. Bądź posłuszny. A posłuszeństwo wymaga słuchania, jak mówi to, to słowo nawet. Bądź posłuszny, a więc słuchaj Słowa Bożego. Słuchaj ludzi postawionych na twojej drodze życia, życzliwych ci, którzy walczą o ciebie, którzy starają się o to, żeby dobro w twoim życiu rosło. Wszystkich, którzy, których kochamy, którzy są i którzy nas kochają. Jakżeż oni są ważni w naszym życiu. W tym miejscu sobie przypominam takie wydarzenie, twórca pieśni Stabat Mater, matka cierpiąca, boleściwa, był człowiekiem niezwykle zdolnym, potrafił tworzyć różnego rodzaju pieśni i piosenki. I ten człowiek wszystkie pieniądze, które zarobił, potrafił przehulać, przepić. Żona go prosiła, błagała, słuchaj Jakubie, bo tak miał na imię. Nawróć się, opanuj się, staraj się żyć po Bożemu, staraj się żyć zgodnie z przykazaniami Bożymi. On tylko machał ręką i wracał do swoich kolegów. I ona tak prosiła, upominała, błagała, aż wreszcie przestała to robić. Zamilkła. Już nie słyszał upomnienia i, i wołania jej. I kiedy w Sienie startował w takiej gonitwie na placu, nagle doszło do wielkiej katastrofy. Arena, scena, na której stali widzowie i także jego żona zawaliła się. I ona też wpadła i została przywalona tą trybuną, tymi, tym drewnem. Jakub oczywiście zauważył tam swoją małżonkę, pobiegł do niej. Pobiegł do niej i chciał ją wydobyć, ale nie mógł. Ona prosi go, weź rozerwij moją suknię, bo się duszę. I on rozerwał i nagle się pokaleczył. Zobaczył co? Włosienicę. I nagle zrozumiał, że ta żona zamilczała, ale podjęła ofiarę, podjęła trud cierpienia dobrowolnego w jego intencji. Cieszmy się, że mamy ludzi wokół siebie, tych, którzy nas kochają, tych, którzy są blisko wokół nas, którzy się troszczą o nas, którzy się modlą, a czasami upominają. Nie gardźmy nimi. To są ludzie, to są skarby, to są perły, które są postawione przez Pana Jezusa wokół nas.
I słuchaj wydarzeń, które się dzieją. Wydarzenia i poprzez wydarzenia Pan Bóg do nas przemawia. Pan Bóg do nas mówi. Ja miałem takie doświadczenie, kiedy w młodości, w początkach mojego kapłaństwa zajmowałem się ludźmi niepełnosprawnymi, tak zwanymi muminkami. Zresztą szef i człowiek, który założył ruch Wiary i Światła, otrzymał nagrodę Templetona. Teraz słyszeliśmy, Jean Vanier, wielki francuski, taki świecki człowiek, otrzymał nagrodę, wyróżnienie takiego Nobla jakby za swoją działalność. To on tu też zakładał w Polsce i ja w tym ruchu też uczestniczyłem. Na początku byłem i ten ruch Wiary i Światła opiera się na tym, że ludzie niepełnosprawni spotykają się i są razem z ludźmi pełnosprawnymi i wzajemnie obdarowują się miłością. To jest coś pięknego. On teraz jest bardzo rozwinięty w Polsce, ale w latach osiemdziesiątych był w powijakach. I w tych latach, kiedy nic nie było, w kościele u sióstr prezentek odprawiam mszę, bo mamy wyjechać na obóz i nie ma pieniędzy na ten obóz z tymi dziećmi. Nie wiem, co zrobić. Wszyscy rodzice niepełnosprawni myślą, że pojedziemy na obóz, a ja nie mam pieniędzy, nie mam im za co zafundować tego obozu. I mówię tak, kiedy odprawiam mszę świętą, mówię w ten sposób. Mówię, Panie Jezu, co mam zrobić? I usłyszałem jakby taki głos wewnętrzny, mówi, powiedz to tym ludziom, podziel się swoją troską z tymi ludźmi. I rzeczywiście mówię, kochani, mam jechać na obóz i nie mam pieniędzy, nie mam, mam garstkę pieniędzy, nie mam skąd wziąć. I mówię, potrzebuję dwadzieścia milionów, to było przed denominacją jeszcze tym wszystko. dwadzieścia milionów złotych. I skończyłem mszę świętą, idę do zakrystii, a nagle zjawia się obok mnie człowiek. Wyciąga kopertę i mówi, proszę księdza, tu jest na, na ten wyjazd. Na własne oczy to widziałem, na własne uszy słyszałem. I mówię, za kogo się mam modlić, co to jest? On mówi, proszę się pomodlić tylko za Franciszka. I otrzymałem dwadzieścia milionów. Tyle, ile powiedziałem. Tyle było w tej kopercie. Wydarzenia. Odczytałem je oczywiście jako no, działanie żywe Pana Boga wobec nas. Żywe wobec mnie. Wobec tych wszystkich sytuacji. To jest, siostry i bracia, to słuchać Pana Boga, a więc Pismo Święte, a więc ludzie postawieni na naszej drodze, a więc wydarzenia. Wtedy usłyszysz Boga, siostro i bracie, mówiącego do ciebie. Ale czy to jest proste? Oczywiście nie.
To zaproszenie na drogę krzyżową, mękę i cierpienie. I wiem, że to nie jest atrakcja, ale jaka nagroda? Jaka nagroda nas czeka? Nie umiem powiedzieć jaka, ale Pismo Święte mówi tak: ani ucho ludzkie nie słyszało, ani oko ludzkie nie widziało, co Bóg przygotował dla człowieka, dla nas. Nie wiadomo, co nam przygotował. Przygotował dla swoich najbliższych. To jest na pewno miła niespodzianka. Ale czasami może się nam wydawać, że Pan Bóg jest głuchy na nasze prośby. Ale siostry i bracia, nie martwmy się. Pan Bóg nie jest głuchy na nasze wołanie, na nasze prośby. On wie, co jest nam potrzebne. Dlaczego więc od razu nie reaguje, nie działa? Bo nas kocha, a kochać to znaczy szanować naszą wolność. Wolność wyboru, wolność decyzji. Od raju przeżywamy ten dramat wolności, kiedy musimy wybierać. A Ojciec z nieba czeka na nas, na nasz powrót, na nasze nawrócenie, na to, by nam zgotować ucztę, by nas ubrać, by z nami się cieszyć, radować, przeżywać szczęście. Ale zdarza się, siostry i bracia, już na zakończenie, żeby was nie zamęczyć. Zdarza się tak, że Pan Bóg milczy. Raz w Ewangelii Pan Bóg milczał. I to w Wielki Piątek milczał. Milczał wobec Heroda. Dlaczego milczał wobec Heroda? Żeby rozwiązać i znaleźć klucz do tej zagadki, to trzeba się wrócić kilka miesięcy wcześniej. Do spotkania Heroda z Janem Chrzcicielem. Jan Chrzciciel to prorok Boga, czyli Bóg sam upominał Heroda. Nie możesz mieć żony swego brata za, za kochankę. Musisz zrezygnować. No i wtedy pamiętamy, co Herod zrobił. Zamknął usta Jana Chrzciciela, a na misie złożył głowę z zamkniętymi ustami. Po prostu Herod wolał zabawę, wolał uciechy niż słuchanie Pana Boga. Jest tak w życiu, że czasami Pan Bóg, który do nas przemawia, już później drugi raz się do nas nie odezwie. Liczymy tylko na Boże miłosierdzie. To jest ta tajemnica, którą Pan Bóg nam objawił poprzez świętą siostrę Faustynę. I nie lekceważmy, siostry i bracia, głosu Pana Boga. Nie lekceważmy tego, że On do nas mówi, bo może być tak, że Pan Bóg będzie milczał. W wieczności możemy słuchać Pana Boga do woli, ale może być tak w wieczności, że Pan Bóg do nas nie powie ani jednego słowa.
Wszystko zależy od nas, czy potrafimy odczytać Pana Boga i Jego wolę w codzienności. I o to was, siostry i bracia, serdecznie proszę, o to się modlę i chciałbym, żebyśmy na zakończenie tego naszego kolejnego spotkania z serii Anatomia Jezusa pomodlili się tymi słowami tej, która daje nam to orędzie, orędzie nadziei, orędzie miłości samego Pana Boga. Słowami modlitwy z balsamu, które są inspirowane słowami świętej siostry Faustyny. Powstańmy. Pragniesz mnie zbawić i dać mi szczęście, Panie Jezu. Poślij mi swojego Ducha Pocieszyciela i Uzdrowiciela. Niech mnie ogarnie, niech Jego łaska wylewa się na mnie, niech mnie dotyka. Dopomóż mi, aby słuch mój był miłosierny. Uzdrawiaj, Panie, moje uszy, niech się goją rany zadane mi przez złe słowa pochodzące od innych osób. Uzdrawiaj zranienia mające źródło w niepokonanych pokusach, a także rany, które odniosłem, słuchając rad innych ludzi. Uzdrawiaj mnie z głuchoty na Twoje natchnienia. Chroń moje uszy od agresywnych i niepotrzebnych informacji. O to Cię prosimy przez Chrystusa Pana naszego.